Najszybsze, najlepsze i najnowocześniejsze. Co sześć miesięcy publikowany jest ranking Top pięćset, czyli zestawienie najszybszych na świecie superkomputerów. To ultraistotne wydarzenie dla wszystkich, którzy kochają świat I T, wiedzą, czym są eksa i petaflopsy, a liczbę rdzeni obliczeniowych podają w milionach. Lista najwspanialszych maszyn aktualizowana jest dwa razy do roku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Jednak zanim porozmawiamy o tym, które superkomputery są dziś najbardziej wow, zacznijmy od podstaw dla tych słuchaczy, którzy nie są aż tak bardzo zorientowani w niezwykłym świecie I T. Czym są superkomputery i co różni je od standardowych modeli, które znamy na przykład z uczelni? Superkomputery to maszyny, które zdecydowanie przewyższają swoimi możliwościami powszechnie stosowane pecety. Tego określenia użyto po raz pierwszy w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Pierwsze modele były produkowane w dziesiątkach egzemplarzy i kosztowały nawet kilka milionów dolarów. Jednak niech to nikogo nie dziwi, dzisiejsze supermaszyny to produkty jednostkowe, najczęściej projektowane na specjalne zamówienie, często z seryjnych podzespołów, a ich koszt wynosi nawet miliard dolarów. Nieźle, prawda? Na początku użyliśmy sformułowania exaflops i petaflops. Co to takiego? To główna miara wydajności obliczeniowej superkomputerów. Flops nie jest uznawany za jednostkę C, ale można przyjąć, że to jednostka o wymiarze jeden na sekundę. Przykładowo teraflops to tysiąc dwanaście flops, a petaflops to tysiąc piętnaście flops. Skomplikowane, ale mamy dla Was ciekawostkę. Czy wiecie, że jeszcze kilkanaście lat temu za superkomputer uznano by model telefonu iPhone X S? Według badania Linpack, które pozwala obliczyć wydajność obliczeniową urządzenia, sprzęt ten ma siedem i pół gigaflopsów. Patrząc na dane z rankingu Top pięćset z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, iPhone X S zająłby aż trzydzieste miejsce w zestawieniu. Kto wie, może w waszej kieszeni leży niegdysiejszy superkomputer.
Czy wiecie, do czego wykorzystywane są dziś superkomputery? Są wykorzystywane do szerokiego zakresu badań, wymagających dużej mocy obliczeniowej, dlatego są stosowane między innymi w mechanice kwantowej, prognozowaniu pogody, eksploracji ropy lub gazu, modelowaniu molekularnym czy symulacjach fizycznych, takich jak symulacje wczesnych momentów wszechświata, aerodynamiki samolotu czy statku kosmicznego, a nawet detonacji broni jądrowej. Historia, choć nieoficjalna, superkomputerów sięga już tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy to w Stanach Zjednoczonych zaczęto projektować pierwsze komputery C D C. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku UNIVAC zbudował Livermore Atomic Research Computer, uważany dziś za jeden z pierwszych superkomputerów. Supermaszynę stworzono dla Centrum Badań i Rozwoju Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Model korzystał z szybkiej pamięci bębnowej, a nie nowo powstającej technologii dysków. W kolejnych latach zaczęły powstawać między innymi superkomputery służące do kryptoanalizy. Jednym z pionierskich projektów był Atlas, superkomputer zbudowany przez zespół Toma Kilburna na Uniwersytecie w Manchesterze. Atlas miał pomieścić do miliona słów czterdziestoośmiobitowych, jednak faktyczna pamięć magnetyczna o takiej pojemności była nieosiągalna. Mimo to Atlas uznawany był za najpotężniejszy komputer w Anglii. Był także pionierem w wykorzystywaniu pamięci wirtualnej i stronicowania jako sposobu na rozszerzenie pamięci roboczej superkomputera. Atlas był również pionierem Atlas Supervisor, uważanego przez wielu za pierwszy rozpoznawalny nowoczesny system operacyjny. Połowa lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych uznawana jest za tak zwaną erę Crayów, czyli komputerów, do powstania których przyczynił się Seymour Cray, twórca C D C tysiąc sześćset cztery, jednego z pierwszych komputerów półprzewoźnikowych. Modele supermaszyn Craya wyznaczyły granice superkomputerów nawet do początku lat dziewięćdziesiątych. We wczesnych latach dziewięćdziesiątych potrzebna była nowa definicja superkomputera, aby uzyskać miarodajne statystyki. Po eksperymentach z metrykami opartymi na liczbie procesorów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku na Uniwersytecie w Mannheim zrodził się pomysł wykorzystania szczegółowej listy zainstalowanych systemów jako podstawy do obliczania możliwości superkomputerów. Na podstawie tego założenia zrodził się Top pięćset, czyli zestawienie najmocniejszych i najbardziej niezwykłych komputerów na świecie.
Znaczący postęp technologiczny nastąpił w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku. W dwa tysiące drugim roku superkomputer Earth Simulator zbudowany przez N E C w Japońskiej Agencji do Spraw Nauki i Technologii Morsko-Ziemskiej w Yokohamie osiągnął ponad trzydzieści pięć teraflopsów, wykorzystując sześćset czterdzieści węzłów, każdy z ośmioma zastrzeżonymi procesorami wektorowymi. Dla porównania od dwa tysiące dwudziestego roku pojedyncza karta graficzna Nvidia R T X trzy tysiące dziewięćdziesiąt może zapewnić porównywalną wydajność trzydziestu pięciu teraflopsów na kartę. Przejdźmy jednak do szczytu światowych możliwości superkomputerów. Trzeba zaznaczyć jedno, różnica na przestrzeni ostatnich lat w zakresie szybkości pracy supermaszyn jest naprawdę imponująca. Ogólna wydajność wszystkich systemów znajdujących się na liście wzrosła i wynosi obecnie prawie dwa i pół eksaflopsów. W tym miejscu nie sposób nie wspomnieć o O L C cztery, bardziej znanym jako Summit. Obecnie zajmuje on drugie miejsce w tekście wydajności Top pięćset. Jednak przez prawie dwa lata, od czerwca dwa tysiące osiemnastego roku do czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, był najlepszym i najbardziej zaawansowanym superkomputerem na świecie. Summit funkcjonuje w Oak Ridge National Laboratory w Tennessee, gdzie służy badaczom i naukowcom do rozwiązywania złożonych zadań w dziedzinie energii, sztucznej inteligencji, zdrowia ludzkiego i innych obszarów. Był wykorzystywany także do symulacji trzęsień ziemi, ekstremalnych warunków pogodowych, materiałoznawstwa, genomiki, czyli przewidywania czasu życia neutrin w fizyce. Obecnie ma wydajność niemal stu pięćdziesięciu petaflopsów i zawiera dwudziestodwurdzeniowe procesory Power dziewięć oraz procesory graficzne Nvidia Tesla V sto, które łącznie mają do dyspozycji prawie dwa i pół miliona rdzeni obliczeniowych. Dziś najbardziej zaawansowanym supersprzętem jest japoński Fugaku, model od Fujitsu. Zadebiutował w dwa tysiące dwudziestym roku, stając się najszybszym komputerem na świecie, jednocześnie będąc pierwszym opartym na architekturze A R M, który osiągnął taki wynik. Superkomputer Fugaku ma maksymalną wydajność czterystu czterdziestu dwóch petaflopsów i jest wyposażony w procesory A R M A sześćdziesiąt cztery F X, które zawierają ogółem ponad siedem i pół miliona rdzeni obliczeniowych. Komputer pracuje w Riken Center for Computational Science w Kobe w Japonii. Co ciekawe, używany był do badania masek i ich wydajności w ramach walki z pandemią COVID dziewiętnaście. Wydajność Fugaku przewyższa łączną wydajność następnych czterech superkomputerów na liście pięćset najlepszych, a nawet prawie następnych pięciu superkomputerów, i przewyższa o czterdzieści pięć procent marżę wszystkich pozostałych dziesięciu najlepszych komputerów w teście H P C G. To, co stawia ten komputer w szrankach najbardziej super, to także zawrotny koszt całkowity programu, który wyniósł ponad miliard dwieście milionów dolarów amerykańskich. W Polsce według rankingu Top pięćset z listopada dwa tysiące dwudziestego roku znajdują się dwa superkomputery. Jednym z nich jest Prometheus. Model z masą całkowitą ponad trzydziestu ton został zainstalowany w dwa tysiące piętnastym roku w Akademickim Centrum Komputerowym Cyfronet Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. W kwietniu dwa tysiące piętnastego roku był najszybszym superkomputerem w kraju z wydajnością niemal jeden i siedem dziesiątych biliarda operacji na sekundę. Po rozbudowie zajmował trzydzieste ósme miejsce na liście najszybszych na świecie. Drugi model to Altair, dzieło Poznańskiego Centrum Superkomputerowo-Sieciowego z Poznania. To komputer o mocy konwencjonalnej czterokrotnie większej od poprzedniego modelu Orzeł. Altair służy do symulacji inżynierskich, obliczeń dużej ilości danych oraz obliczeń z wykorzystywaniem sztucznej inteligencji, między innymi stosując technologię uczenia maszynowego. Warto tu zaznaczyć, że Altair zajął w listopadzie bardzo wysokie miejsce na liście, zdobył osiemdziesiątą piątą pozycję. I tak oto doszliśmy do końca kolejnego odcinka naszego podcastu. Mamy nadzieję, że dowiedzieliście się z niego ciekawych rzeczy ze świata komputerów. Dzisiejsze superkomputery różnią się od tych z lat dziewięćdziesiątych. Najlepszy model z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli C M pięć, osiągał szybkość na poziomie niecałych sześćdziesięciu gigaflopsów. Dzisiejszy topowy model Fugaku od Fujitsu to sprzęt, którego szybkość wynosi ponad czterysta piętnaście petaflopsów. Różnica jest więc kolosalna, a te komputery dzieli jedynie lub aż dwadzieścia siedem lat postępu technologicznego. Ciekawe, co czeka nas w przyszłości. Dziękujemy za uwagę, bądźcie z nami w kolejnym podcaście.